Marku, do Ciebie pytanie, dobrze? Dyrektorzy szkół dysponują pewnym pogotowiem kasowym, którym dysponują według własnej woli, własnego uznania. Czy to się zmieniło, czy to jest tak jak dawniej? Jeżeli tak, to czy moglibyśmy usłyszeć, jaką kwotą dysponuje bez konsultacji ze swoim przełożonym czy panem wójtem, jaką kwotą pan dysponował, żeby móc samodzielnie dokonać zakupów bez pytania, czy pan to może zrobić, czy nie.
Rozumiem pytanie. <laughs> Proszę Państwa, dyrektor ma dowolność dysponowania środkami, ale oczywiście pewne środki inwestycyjne czy środki zakupowe, nawet dobrze, bieżące, dobrze, niech będzie bieżące, musi uzgadniać z wójtem. To znaczy pisać pismo akceptacji. Na przykład chce dyrektor zakupić kserokopiarkę, która kosztuje ile? Może kosztować 3,5 tysiąca złotych. Wobec tego dyrektor zwraca się z pismem do pana wójta.
Przepraszam, to jest zakup inwestycyjny. Ja mówiłem o bieżących wydatkach.
Dobrze. Wobec tego chce kupić komputer warty 1500 złotych. Jest to nie zakup inwestycyjny, ponieważ nie przekracza kwoty wymienionej w ustawie, znaczy u nas w gminie. I dyrektor, chcąc kupić ten komputer, występuje z pismem do pana wójta, że jest to celowe, znaczy celowe, akceptację. I pan wójt akceptuje zakup. Natomiast przez lat 15, nie, 15 to bym źle powiedział, bo pan Halecki był wcześniej, przez 2 lata był pan Parchański, później był pan Pachowicz. Przez te 13 lat nie odmówił żadnych zakupów bieżących. Także to jest taki przepis, który mówi tylko, że pan wójt chce mieć orientację, co się w szkołach dzieje. I myślę, że chyba dobrze. Ja też chciałbym mieć orientację, na co dyrektorzy wydają pieniądze gminne, pieniądze podatników państwa również. Dziękuję.
I drugie pytanie.
Do pana Janusza. Kiedyś na komisjach był dyskutowany problem Zakładu Gospodarki Komunalnej Mieszkaniowej i był pomysł likwidacji tego zakładu. Z tego, co otrzymałem informację, był pan za tym, żeby ten zakład zlikwidować, czy żeby go zlikwidować całkowicie. Pan był zwolennikiem, czy żeby go jakoś w innej formie reaktywować. Czy na ten temat może pan coś opowiedzieć?
Jeżeli chodzi o Zakład Gospodarki Komunalnej, on budzi również duże kontrowersje w Tymbarku, no, ponieważ dla niektórych nie spełnia roli. Pan w swoim wcześniejszym wystąpieniu stwierdził, że ta rola jego powinna się zwiększyć i powinno tam pracować około 30 ludzi. Mnie się wydaje, że można to zrobić na dwa sposoby. Albo faktycznie ten zakład rozbudować po to, żeby, i tutaj mówiliśmy o bezrobociu, po to, żeby dać dodatkowe miejsca pracy dla ludzi, którzy są w Tymbarku i to jest bardzo słuszne, bądź też Zakład Gospodarki zlikwidować i wszystko, żeby przejął właściciel prywatny, który by również zabezpieczał wszystkie sprawy związane z tą gospodarką, o której mówimy tutaj na terenie Tymbarku. Jeżeli chodzi o podjęcie tej decyzji, no chciałbym, tak jak ciągle powtarzam, skonsultować to najpierw z radnymi, a radni, żeby zasięgli informacji od swoich mieszkańców, co będzie lepsze. Największą bolączką w tym wszystkim, no martwi mnie na pewno zima. Zima, ponieważ mamy tych dróg niezbyt dużo w Tymbarku i okazuje się, że wszyscy narzekają. Spadnie 10 centymetrów śniegu, objeżdża się drogi główne, natomiast zapomina się o tych drogach bocznych. Mieszkańcy dzwonią niezadowoleni, że nie mogą z domów wyjechać. Jest bardzo proste rozwiązanie. Jeżeli by był taki obecny jakiś w obecnym stanie Zakład Gospodarki Komunalnej, można bardzo łatwo to rozwiązać. Na każdym z osiedli praktycznie jest człowiek, który posiada czy to koparkę, czy ciągnik. Można w łatwy sposób nawiązać z nim krótkotrwałą umowę na odśnieżanie w ciągu zimy. Podejrzewam, że ci ludzie również chętnie zarobiliby pieniądze. Jak wiemy, rolnicy w okresie zimy no, nie mają zbyt dużo możliwości zarobkowania, więc chętnie by dorobili parę groszy. Wszyscy zadowoleni, mieszkańcy zadowoleni, rolnicy również. Budzi tu również kontrowersję sprawa samego wywozu śmieci i ściągalności za wodę i za śmieci. I okazuje się, ja tutaj nie mam dokładnych liczb, natomiast proszę Państwa, jeżeli chodzi o śmieci, największy problem jest w tym, że około 30% ludzi mieszkających u nas w Tymbarku za te śmieci po prostu nie płaci. To samo jest z wodą. Dość duża część społeczności po prostu za tą wodę nie płaci. Jest problem ze ściągalnością. Wydaje mi się, że jeżeli zakład byłby rozbudowany, to można w sposób jakiś tam właściwy doprowadzić do tego, żeby ta ściągalność była należyta. Jeżeli przeszłoby to w prywatne ręce, również prywaciarz zabezpieczyłby to, żeby ta ściągalność była naprawdę duża. Natomiast jeżeli chodzi tam, oczywiście, no jestem, pierwsza sprawa też, że Nie chciałbym, żeby ten zakład został w tym miejscu, w którym jest, ponieważ można spożytkować ten teren na inne cele, na cele inwestycyjne, natomiast ja już rozmawiałem również z panem Rzemieńcem na ten temat i można ten zakład, jeżeli by został w takiej formie, jak jest, przenieść na Podłopień w inne miejsce, natomiast jeżeli by był rozbudowany, zdecydowanie musiałby zostać tutaj. Decyzja, czy rozbudować, czy zlikwidować, należy do radnych mieszkańców. Wydaje mi się, że jakakolwiek by była podjęta, będzie na pewno słuszna i będzie prowadziła do tego, żeby no, lepiej zarządzać tym mieniem, które tam się znajduje. Dziękuję bardzo.